Chciałam zaprosić panią doktor Anię Pytko, żeby nam powiedziała, że może jednak można zdobyć te pieniądze i można robić badania niekomercyjne tak, jak robione są w innych krajach Unii Europejskiej. Zapraszam.
Dziękuję bardzo za zaproszenie, dziękuję za możliwość przedstawienia tych informacji. W bardzo licznych przypadkach, jeżeli nie we wszystkich, chodzi o pieniądze, a w szczególności przy współpracy z firmami farmaceutycznymi, z finansowaniem badań klinicznych i z niekomercyjnymi badaniami klinicznymi, które w ogóle możemy powiedzieć, że przy obecnych regulacjach dotyczących wynagrodzania pracowników firm, nazwijmy to publicznych, uniwersytetów, instytutów, kwestia wynagrodzeń i uzyskiwania dodatkowych środków jest bardzo trudna i właściwie w tym krótkim wystąpieniu nie będę jej rozwijać. Krajowy Punkt Kontaktowy Programów Badawczych Unii Europejskiej zajmuje się informowaniem o programach europejskich. Tutaj jest taki maluśki napis na dole, który mówi o tym, że w niniejszej prezentacji wykorzystano materiały udostępnione m.in. przez Komisję Europejską i inne agendy i zobaczycie Państwo również slajdy, które po prostu są przygotowane no jakby dla całej Europy. Otóż pokażę programy badawcze, w których występują badania kliniczne na poziomie europejskim, jakie są zasady uczestnictwa w tych programach, jakie są źródła informacji i jakie Państwo możecie uzyskać, czy jakie jest oferowane wsparcie krajowe dla realizacji uczestnictwa w programach europejskich. Definicja badania klinicznego, które w przypadku programów europejskich nierzadko jest clinical study, a nie clinical trials, jest rozszerzeniem definicji z dyrektywy Komisji Europejskiej i mówi nam, że badanie kliniczne jest dowolnym eksperymentem klinicznym wymagającym dużych nakładów pracy związanym z obserwacją, zbieraniem danych, działaniami diagnostycznymi czy leczniczymi, zarówno w przypadku wielu pacjentów, jak też może dotyczyć pacjenta indywidualnego. To jest dość kompleksowy i nie bardzo przyjazny w pierwszej chwili rysunek, właśnie bezpośrednio przygotowany przez urzędników z Komisji Europejskiej, ale dość dobrze pokazuje nam, jaki etap badań może być robiony z którego programu. Czyli w Na etapie odkryć, badań przedklinicznych i badań fazy pierwszej najbardziej wskazany jest Horyzont 2020 i jego priorytet, wyzwanie społeczne numer 1, czyli zdrowie, zmiany demograficzne i dobrostan. Dla fazy drugiej i trzeciej lepszym instrumentem jest inicjatywa EDCTP, czyli European and Development Countries Clinical Trials Partnership, z tym, że nie dotyczy wszystkich chorób, natomiast jest bardzo silnie nastawiona na badania kliniczne i na uruchamianie wdrożenia leku do stosowania. Mamy też w fazie drugiej, trzeciej projekty badawcze i specjalny instrument, o którym za chwilę powiem, bo oprócz tego, że trudno go zastosować, to znaczy nie można go zastosować do instytucji publicznych, to są przypadki i pewnie Państwo też moglibyście skorzystać z tego instrumentu, nie występując w roli na przykład uniwersytetu. I przez cały cykl od odkrycia do produktu i komercjalizacji mamy inicjatywę leków innowacyjnych na dole, gdzie wszelkiego rodzaju badania są możliwe, z tym, że jak już było wspomniane, są one we współpracy z dużym przemysłem farmaceutycznym. To jest program Horyzont 2020 z perspektywy zdrowia, czyli na dole mamy elipsę, w którym mamy IMI 2, projekty współpracy, czyli te bezpośrednio z Horyzontu, z wyzwania pierwszego, AAL, czyli Active Assisted Living, inicjatywa, która jest prowadzona przez NCBR, współfinansowana na poziomie krajów członkowskich czy krajów będących w tej inicjatywie i te próby, badania kliniczne dla wyszczególnionych chorób malaria, HIV i gruźlica. To, co jest w czerwonym kółku, rzeczywiście podlega finansowaniu lub dofinansowaniu z wyzwania zdrowie. Bardzo istotny też w czerwonym kółku jest instrument dla małych, średnich i przedsiębiorstw i ostatni, o którym rzadko kiedy myślimy w ogóle, to jest Financial Instruments, czyli instrumenty finansowe proponowane przez Komisję Europejską, z których można korzystać z bądź to pożyczek bardzo korzystnych, bądź też gwarancji bankowych. W każdym bądź razie, szczególnie przy końcowej fazie, gdzie mamy regulatory capacity building, można sięgać po kapitał. Ponadto w tych wyższych, szerszych zakresach, czyli tam, gdzie mamy doskonałą naukę, są miejsca dla mniejszych badań i współprac, ale to nie jest przedmiotem dzisiejszych możliwości, dzisiejszego spotkania. Na tym slajdzie chciałam właściwie pokazać to, że program Zdrowie, Zmiany Demograficzne i Dobrostan jest zorientowany na pewne określone sposoby badań, czyli na zrozumienie zdrowia, na jego promocję, zapobieganie chorobom, lepszą diagnostykę, lepsze metody lecznicze, postęp w dziedzinie zdrowego i aktywnego starzenia, opiekę zdrowotną, politykę zdrowotną. W tych 7 obszarach na cały okres trwania programu Zdrowie nie mamy mowy o żadnych konkretnych chorobach. W tym programie wszelkie badania na ogół można robić dla różnych chorób, tylko chodzi o kierunek, sposób działań. Niekomercyjne badania kliniczne stanowią istotną część działań finansowych w ramach wyzwania zdrowie i są podstawą innowacji w medycynie. Poprzedni program, siódmy program ramowy, pokazuje nam, że na badania kliniczne fazy pierwszej i drugiej wydano kwotę około 400 milionów w okresie 7 lat, natomiast rozpoczęto w pierwszym roku od 25 milionów i ta kwota cały czas się zwiększa i w horyzoncie 2020 są to znów kwoty zdecydowanie większe. Efektem konkursów te badania kliniczne były w obszarach choroby zakaźne, badania nad mózgiem, choroby układu krążenia i onkologia. Jest to wybór naukowców, jest to wybór konsorcjów, które składają te wnioski projektowe. To jest szczególnie istotne, że w programie Zdrowie w zasadzie wszystkie badania kliniczne mogą być realizowane przez projekty, które są projektami dużych i silnych konsorcjów. Są kilkuletnie projekty, 3-, 5-letnie. Oczywiście, jeżeli mówimy o badaniach klinicznych, to są na ogół te dłuższe projekty z większymi budżetami kilkumilionowymi. Jeszcze z ostatniego okresu są, poprzedniego programu pracy są otwarte dwa konkursy. Jeden dotyczy lepszego wykorzystania antybiotyków, ale jest to nagroda w wysokości 1 miliona euro, o którą można się ubiegać, jeżeli już się ma jakieś wyniki, czyli komisji nie w 100% nie interesuje, na co były poniesione wydatki, czy też interesują wyniki, tak? I chodzi o Rozwój szybkich testów na wykrywanie infekcji. Deadline jest w sierpniu 2016 roku, czyli za ponad rok. Jeszcze można się przeczytać dokładnie treść, zobaczyć, o co chodzi, zastanowić się. Każdy może swoje badania zgłosić do tej nagrody. I drugi otwarty konkurs to jest właśnie ten instrument dla małych i średnich przedsiębiorstw, gdzie w fazie drugiej widzicie Państwo pierwszą kropkę, próby kliniczne. Ten projekt jest do 5 milionów euro, czas trwania do 3 miesięcy i w przypadku priorytetu zdrowie jest to 100% finansowania wszystkich kosztów projektu. U góry z prawej strony są cut-off dates, są daty, w których projekty zgromadzone, wnioski, które napłynęły, będą oceniane, czyli połowa czerwca, września i koniec listopada. Temat u samej góry taki niestety mały, badania kliniczne dla walidacji biomarkerów i albo urządzeń diagnostyki medycznej. Następny program pracy na kolejne 2 lata, bo tryb ogłaszania tematów jest dwuletni, czyli jak w nagłówku w tytule 2016-2017, to z dziedziny badań około 17 tematów. Ja tutaj chciałam tylko pokazać jakby kierunek myślenia w ramach priorytetu zdrowie, czyli mamy zrozumienie zdrowia dobrostanu, na przykład medycyna spersonalizowana i nie ma chorób, które komisja wskazuje. Te działania są przez państwa wybierane tam, gdzie państwa interesują. Przy zapobieganiu chorobom są szczepionki przeciwko malarii i zaniedbanym chorobom zakaźnym. To jest i kolejny promocja zdrowia psychicznego młodych osób. Natomiast bardzo rzadko pokazują się konkretne choroby, z badaniami, na które trzeba odpowiadać. Wybór należy do aplikujących, do wnioskodawców, do konsorcjów, które chcą przeprowadzić badania, w tym badania kliniczne. Jest jeszcze, o czym była dzisiaj mowa, cały pakiet, cały zestaw. Tutaj mamy 11 tematów, które są ukierunkowane na, powiedzmy, że techniczną obsługę aktywności związanych ze zdrowiem, działań związanych ze zdrowiem. Istnieje wiele rozwiązań technicznych, bardzo słabo są zrealizowane, przygotowane, wdrożone te rozwiązania. Chodzi o to, że teoria jest, praktyki nie ma. I drugi fragment, podprogram powiedzmy ze zdrowia, to jest partnerstwo publiczno-prywatne Inicjatywa Leków Innowacyjnych, która finansuje zarówno badania przedkliniczne, jak i wszystkie etapy badań klinicznych, z tym, że IMI jest skierowane na obszary terapeutyczne, czyli tutaj mamy działania ze względu na określone choroby neurodegeneracyjne, immunologiczne, metaboliczne, zakaźne i jeszcze temat dotyczący bezpieczeństwa nowych leków. Tak wygląda od początku siódmego programu ramowego, czyli od 2007 roku finansowanie z Komisji Europejskiej na rzecz zdrowia, czyli w pierwszym programie to było, znaczy w poprzednim, w siódmym programie ramowym to było 6,1 miliarda minus 1 miliard, który poszedł na IMI. W 2014 roku na zdrowie jest przeznaczone 7,5 miliarda euro, z czego 1,5 miliarda pójdzie na IMI i od tego początku 2007 roku Inicjatywa Leków Innowacyjnych uzyskuje 2,5 miliarda euro z Komisji Europejskiej i 2,5 miliarda euro z FP. Partnerstwo publiczno-prywatne pomiędzy Komisją Europejską a Stowarzyszeniem Firm Farmaceutycznych. Sumarycznie od roku 2008 do 2024 w tym programie liczy się od początku, od otwarcia do zakończenia realizacji projektów, czyli do zakończenia wydawania pieniędzy, to jest 5 miliardów. I to są tematy, które już można znaleźć na stronie internetowej. To, co mogę powiedzieć, to IMI ma niesłychanie dobrą, czytelną i o czasie podawaną informację dotyczącą wszystkich spraw związanych z realizacją konkursów. Mamy w następnym konkursie, który będzie otwarty, myślę, że w czerwcu, ale tematy już są pokazane, dużo badań związanych z chorobą Alzheimera i z chorobą nerek W przypadku cukrzycy. Jest 6 tematów tylko. Różnica również między Zdrowiem w Horyzoncie a IMI jest taka, że jest bardzo dokładnie opisany temat, wymogi co do konsorcjum, realizacja pakietów pracy i ogromna różnica jest taka, że każdy temat realizuje tylko jedno konsorcjum. W połowie są to firmy farmaceutyczne, które chciały ten temat realizować, w połowie jest to konsorcjum badawcze, które zgłosiło się do rozwiązania tego problemu. Polskich partnerów do tej pory od tego 2008 roku jest tylko 7. Jeżeli chodzi w ogóle o kraje nowe członkowskie tak zwane, to tylko Węgry mają 8, a pozostałe kraje mają zwykle po jednym partnerze. To jest niekorzystna sytuacja i uczestnicy często mówią, że to jest na rzecz firm farmaceutycznych, że my tego nie chcemy robić. Konia z rzędem temu, czyje badania dotyczące badań klinicznych w efekcie nie dotyczą realizacji wyników przez firmy farmaceutyczne. Jest bardzo dużo publikacji wynikających z programu IMI, a mniejsza z programu Zdrowie w Horyzoncie. Dlaczego europejskie wymagają współpracy między krajami, sektorami, dziedzinami? Jest otwarty dla wszystkich uczestników i dla wszystkich krajów świata, z tym, że kraje trzecie mogą być finansowane tylko wtedy, kiedy komisja zdecyduje, czy ewaluatorzy zdecydują, że jest to bardzo ważne dla rozwoju badań. Natomiast z krajów trzecich rozwiniętych na takich samych zasadach jak kraje europejskie są finansowane Stany Zjednoczone, także mogą być równoprawnym partnerem finansowanym przez komisję. I konsorcjum musi składać się przynajmniej z 3 niezależnych podmiotów, z 3 różnych krajów członkowskich lub stowarzyszonych. Kto może być finansowany? Kraje członkowskie i stowarzyszone, to na czerwono, uniwersytety, małe i średnie przedsiębiorstwa, organizacje non-profit, instytuty badawcze, organizacje pacjentów, organizacje pozarządowe, instytucje publiczne, rządowe, samorządowe, administracja, regulatorzy rynku, de facto wszyscy, którzy mają osobowość prawną. Co może być finansowane? Mogą być finansowane koszty wynagrodzenia, czyli cały koszt pracy. Plus jest taki bonus komisji 8 tysięcy euro na etat na rok przy przyjętych regulacjach wewnętrznych, czyli ten sposób rozliczania musi być uregulowany Rozporządzeniami czy regulaminami pracy. Jest konieczna ewidencja czasu pracy, przy czym jeżeli tak jak na większości krajów europejskich lider buduje swój zespół i zatrudnia pracowników z finansów projektu, jeżeli to jest pracownik zatrudniony na cały etat czy na pół etatu, to wtedy te karty czasu pracy nie są potrzebne. Są potrzebne tylko wtedy, kiedy jest to nie konkretny etat, a sporadyczne działania. Można finansować sprzęt, wyposażenie, koszty eksploatacji urządzeń, materiały eksploatacyjne, usługi, ubezpieczenia, czyli w przypadku badań klinicznych na przykład ubezpieczenie tych badań klinicznych jest kosztem absolutnie kwalifikowanym i przyjmowanym w budżecie projektu. Podróże, spotkania projektowe, hotele, podwykonawstwo i koszty pośrednie, w które się nie wlicza podwykonawstwa, z tym, że te koszty pośrednie są dla wszystkich i we wszystkich typach projektu wynoszą 25% kosztów bezpośrednich. Uproszczenie to wspólne zasady finansowania projektów europejskich. Mamy tutaj między innymi Horyzont 2020 i Inicjatywę Leków Innowacyjnych i one mają te same zasady rozliczania projektów. Dla projektów badawczych i na razie takie są w programie Zdrowie, TRIA, Research and Innovation Action i w Horyzoncie, i w IMI mamy 100% kosztów bezpośrednich, 25% kosztów pośrednich. Jeśli to będą działania blisko rynku, czyli ten niższy przykład Innovation Action, to non-profit nadal mają 100%, ale pozostali, czyli na przykład firmy i prywatni przedsiębiorcy 70% dofinansowania z komisji. Oczywiście za każdym razem jest to przy 20% narzutach. Źródłem informacji przede wszystkim jest Participant Portal, gdzie znajdujemy możliwości finansowania, program i na przykład dla firm, dla badań klinicznych zawsze przy temacie, w którym są badania kliniczne, jest informacja, żeby skorzystać w czerwonej ramce mamy Essential Information for Clinical Studies i komisja dostarcza wzorca, jak trzeba wypełnić informację dotyczącą tych badań klinicznych, żeby one były eligible, żeby te badania mogły być wykonane w ramach projektu. Po wybraniu odpowiedniego zainteresowania otrzymujemy z tej strony Participant Portal informacje o aktualnie otwartych jeszcze konkursach. I krajowe wsparcie, to będę musiała powiedzieć niestety do końca, czyli Krajowy Punkt Kontaktowy, a gdzie mamy informacje o horyzoncie, gdzie mamy sieć krajowych punktów kontaktowych, sieć regionalnych punktów kontaktowych. Na mapie są miasta, w których są te regionalne punkty kontaktowe. Z przyjemnością mogę powiedzieć, że właściwie wszystkie uczelnie medyczne mają swoich przedstawicieli w takiej zminiaturyzowanej sieci medycznej, gdzie ostatnio też o badaniach klinicznych rozmawiamy. I ta oferta to są dni informacyjne, szkolenia, działania mentoringowe, doradztwo finansowo-prawne, indywidualne konsultacje, właściwie wszystkie kwestie, które łączą się z Państwa uczestnictwem w programach europejskich, można u nas rozwiązywać, pytać. Nasze działania dla klientów są bezpłatne, jesteśmy finansowani z Ministerstwa Nauki. I jeszcze dwa ostatnie slajdy. Jedno krajowe wsparcie to są granty na granty Ministerstwa Nauki, które daje 30 tysięcy dla koordynatorów wniosków projektowych do programu zarówno Horyzont 2020, jak i IMI, przy czym tylko dla koordynatorów i dwie ścieżki. Jedna to jest przed opublikowaniem konkursu, przed deadline'em, musi być 120 dni przed deadline'em złożony wniosek i to jest zwykle bardzo trudne albo niemożliwe, albo zwrot kosztów po pozytywnej ocenie wniosku. I ostatni slajd dotyczący wsparcia PARP-u, czyli Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości, i on dotyczy małych i średnich przedsiębiorstw, czyli jeżeli forma państwa działalności może być małym i średnim przedsiębiorstwem, czyli poniżej 250 pracowników, to można aplikować o zwrot kosztów dotyczących przygotowania wniosku, ale też jako partner, nie tylko koordynator. I dla koordynatora jest to do 75 tysięcy złotych, a dla partnera do 35 tysięcy. Teraz deadline jest w czerwcu, natomiast pewnie w przyszłym roku też będzie taki program, bo one są kontynuowane i można składać wnioski o refundację wszystkich do tej pory poniesionych aplikacji, czyli nie tylko za ostatni rok, ale sprzed 3 lat, jeżeli to miało miejsce również. Naszym kierownikiem, koordynatorem NCP jest dr Ewa Szkiłądź. Ja i Joanna Niedziałek jesteśmy w zespole zajmując się zdrowiem, a ja IMI. Dziękuję bardzo i zapraszam do kontaktu.